Witam jaśnie pana. Nazywam się Barnabé Basil Folti i z polecenia księżnej będę pana majordomusem w Corvo Bianco. Wcześniej z sukcesami odbywałem służbę u państwa Nibili oraz u admirała Rompali w Nazairze, który, jak być może pan wie, jest niezwykle wymagającym dżentelmenem.
Powoli, Barnabo Bazyli. Zapewniam cię, że nie jestem typowym właścicielem ziemskim. Prawdę mówiąc, to pierwsza nieruchomość, jaką posiadam.
O, w takim razie proszę pozostawić wszystko mnie. Zajmę się organizacją i pracami porządkowymi. Już niedługo to miejsce będzie najlepiej prosperującą winnicą w okolicy.
Wspaniale. Widzę, że jestem w dobrych rękach. Ta winnica wygląda na miejsce z długą historią. Wiesz, do kogo należała przede mną?
Księżna nabyła ją od barona Rossela zaraz po tym, jak zbankrutował. Z kolei on kupił ją od pana Boliusa herbu Kat. Niezwykle barwna to była postać. Pochodził z Kaedwen.
Był katem?
Nie, on nie, ale jego pra, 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 pra dziadek owszem. Ponoć był najzwyklejszym rzezimieszkiem, ale okazało się, że jakimś cudem na dworze w Beauclair dostał posadę kata. Krążyły o nim legendy, że ściął więcej głów niż rośnie krzewów winorośli we wszystkich królewskich winnicach. Ani razu się przy tym nie zawahał. Nie ciął krzywo, nie zepsuł roboty. Za wybitne zasługi ówczesny władca nadał mu tytuł i tę ziemię. Zaś sam pan Bolius w młodych latach był inżynierem. Kiedy przeszedł na emeryturę, osiadł tutaj i zaczął produkować wina. Niestety pech chciał, że szybko stracił powonienie, niedługo potem smak. Lekarze zabronili mu też spożywać alkohol.
Przykre. Musiał zrezygnować z produkcji?
Ależ skąd? Produkował jeszcze więcej. Zaczął wydawać huczne przyjęcia, na które zapraszał przyjaciół z całej okolicy. Częstował ich swoim winem i radował się, widząc, że przynajmniej ich może uszczęśliwić. Taki właśnie był pan Bolius.
Może zrobimy sobie mały tour de Corvo Bianco.
Naturalnie. Proszę za mną. Myślę, że rozsądnie będzie zacząć od wizyty na wzgórzu.
Oto włości jaśnie pana w całej okazałości.
Sporo tego.
W rzeczy samej. A teraz pokażę jaśnie panu kilka interesujących detali. Proszę pozwolić za mną.
Jesteś zawodowym majordomusem?
Tak, pochodzę z rodu majordomusów. Ojciec był majordomusem, tak samo dziad. No i stryjeczna babka. Właściwie to od niej wszystko się zaczęło.
Stryjeczna babka?
To była twarda kobieta. Ponoć od dziecka miała mocne postanowienie, że do czegoś dojdzie. I udało jej się. Gdy przybyła do Beauclair, najęła się jako pomoc domowa w jednej z winnic. Potem awansowała, aż została majordomusem. Z czasem wciągnęła całą rodzinę.
Grzebać w ziemi to przygoda.
To kwatery dla służby. Ten zielony dom zajmuję ja. Za zgodą księżnej pozwoliłem sobie skompletować załogę, którą zresztą opłaca skarb księstwa.
Miło z ich strony.
Przyznam, że nie jest to najbardziej reprezentatywna część posiadłości, ale chyba warto, żeby jaśnie pan wiedział, gdzie się mieszczą. Baron Rossel kazał wyciąć winorośle w tej części posiadłości i posadzić drzewa oliwne. Przepięknie wyglądają, zwłaszcza wiosną.
Teraz też niczego im nie brakuje.
Jak nie chlapnę sobie winka, to nie pozna mnie rodzinka.
W dole przed nami widać winnicę. Rośnie tu szczep Carvaner, jeden z najstarszych na świecie. Świetnie starzeje się w beczce. Charakteryzuje się aromatami jeżyn, wiśni, śliwek, cynamonu. Cudo!
Będę musiał kiedyś spróbować.
A ja córkę mam, gotowa do wydania.
Chleb daje nogi, a wino rogi.
Ładna studnia.
Tak, choć już dawno wyschła. W czasach hucznych biesiad urządzanych przez pana Boliusa napełniano ją winem. Ponoć niegdyś jeden z gości, który bawił u pana Boliusa po raz pierwszy i nie znał tego zwyczaju, postanowił wskoczyć do studni i popełnić samobójstwo z powodu zawodu miłosnego. Przyjęcie dobiegało już końca i studnia była niemal pusta. Niedoszły samobójca wskoczył, ale zamiast się zabić, jedynie połamał sobie nogi. Dla uśmierzenia bólu pił wino.
Zapił się na śmierć?
Ależ skąd? Nazajutrz, kiedy go znaleziono, uznał, że spotkał go podwójny cud. Woda przemieniła się w wino, a on zachował życie.
Wyjechał do klasztoru w Górach Smoczych i zaczął głosić mądrości Lebiody. Żona pana Boliusa, Nina, miała tu ogród. A, jakież to było przepiękne miejsce.
Teraz jest trochę zapuszczone.
Zgadzam się. Jednakowoż nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy przywrócili mu dawną świetność i znów posadzili tu zioła i inne rośliny. Tu pani Nina sadziła drobne, delikatne kwiaty i zioła. Można odnieść wrażenie, jakby ich zapach wciąż unosił się w powietrzu.
Romantyk z ciebie, Barnabo Bazyli.
Czujecie? To zapach tu są.
Biały wilk we własnej osobie.
Czujecie? To zapach tu są.
To miejsce pełniło rolę dodatkowej piwniczki na wino w czasach urodzaju.
Hmm, gdyby je trochę przerobić, nadałoby się na stajnię dla płotki.
Wisiały, wisiały, jaja upowały.
Tu znajdują się piwnice. Za czasów pana Boliusa trzymano tu wino, jednak baron Rossel składował tu również oliwę. Pozwoliłem sobie uprzątnąć bałagan, który,
Zostawiłem po walce z Bruksą? Dziękuję, Barnabo Bazyli. Doceniam.
Kto się często myje, ten krócej żyje.
jak pan widzi, fasada jest, jakby to powiedzieć, nieco przybrudzona. Ale nie można odmówić jej pewnego dyskretnego, południowego uroku.
Prawda. Chociaż przydałoby się jej małe malowanie.
Kto się często myje, ten krócej żyje.
No i jesteśmy w środku. Na lewo znajduje się sypialnia, na prawo jadalnia i kuchnia. Na górze, jaśnie pan znajdzie zaś pokój gościnny, aktualnie pełniący też rolę składziku.
Niezły pomysł.
Na razie wyposażenie jest bardzo podstawowe, ale wierzę, że wspólnie uda nam się wprowadzić tu stosowne innowacje. Gdyby na przykład powiesić tu kilka obrazów, wnętrze od razu nabrałoby charakteru. Teraz już jaśnie pan wie, jak to wszystko wygląda. Corvo Bianco to piękna posiadłość, choć trzeba przyznać, że nadgryzł ją ząb czasu. Gdyby, proszę wybaczyć śmiałość, gdyby jaśnie pan zechciał nieco zainwestować, by uczynić ją jeszcze piękniejszą, służę radą.
Chętnie skorzystam. Gdybym zdecydował się na remont, na pewno się do ciebie zwrócę. Wspominałeś, że przydałby się tu mały remont.
Och, zdecydowanie. Pytanie brzmi, od czego jaśnie pan chciałby zacząć?
Myślałem, żeby tu trochę odmalować. Może odnowić ściany z zewnątrz.
Za pozwoleniem, a może po prostu generalny remont? Raz kierowałem takimi pracami w letniej posiadłości admirała Rompali. Efekty były wprost zadziwiające. Nie dość, że rezydencja niezwykle zyskała na wyglądzie, to jeszcze udało się wygospodarować miejsce, by wyeksponować broń i pancerze, których admirał był miłośnikiem.
Zdaję się na ciebie. Przeprowadź generalny remont.
Natychmiast biorę się do dzieła. W ciągu doby sprowadzę tu ekipę, która remontowała rezydencję admirała. To najlepsi specjaliści w okolicy. Myślę, że nie zabawią tu zbyt długo. Są bardzo sprawni w tym, co robią. Obstawiam, że już dwa dni później jaśnie pan będzie mógł się cieszyć piękną, odnowioną rezydencją. Czy życzy pan sobie czegoś jeszcze?
Skoro mam teraz takie pokaźne podwórze, może dałoby się uczynić je trochę bardziej hm, użytecznym.
Och, tak, tak, koniecznie. Mniemam, że w związku z fachem, jaśnie pana, przydałyby się tu stoły do ostrzenia mieczy i naprawy pancerzy. To tak na dobry początek.
Moje pancerze co jakiś czas wymagają renowacji. Tu trzeba coś naoliwić, tam wzmocnić. Przydałoby mi się jakieś stanowisko, na którym mógłbym to robić.
Admirał Rompali zatrudniał niegdyś specjalistę, który wykonywał najlepsze stoły płatnerskie po tej stronie Jarugi. Natychmiast się tym zajmę.
Dobrze. Zamów taki stół.
Natychmiast. Według mnie sprowadzenie go tu zajmie najwyżej jeden dzień. Czy życzy pan sobie coś jeszcze?
W moim fachu miecze szybko się zużywają. Przydałaby mi się profesjonalna ostrzałka.
Jak najbardziej. Nie sądzę, by ktoś uznał to za zbytnią ekstrawagancję.
W takim razie kup proszę przyzwoity egzemplarz i każ wstawić na podwórze.
Oczywiście. Zaraz poślę do miasta. Myślę, że jutro o tej porze jaśnie pan będzie mógł ją przetestować. Czy życzy pan sobie coś jeszcze?
Wiesz, rozmyśliłem się, nie mam dziś głowy do gadania o remontach. Chcę cię za to o coś zapytać.
Chętnie odpowiem na każde pytanie.
Dziękuję. Muszę wracać do swoich spraw. Do zobaczenia niebawem.
Biały wilk we własnej osobie.
Jak idą prace renowacyjne, Barnabo Bazyli?
Och, doskonale. Ukończyliśmy remont generalny. Pozwoliłem sobie też wstawić po dwa wieszaki na broń i pancerze. Gdyby jaśnie pan zechciał jakoweś wyeksponować. Jest też kilka miejsc na nowe obrazy. Ponadto robotnicy, uprzątając piwnicę, natknęli się na coś zgoła osobliwego. Mam wrażenie, że jaśnie pan powinien to zobaczyć.
Skoro tak mówisz, pójdę sprawdzić, co to takiego. Hmm, ciekawe. Coś chyba jest za tą ścianą. Laboratorium. Widać musiał tu też kiedyś mieszkać jakiś alchemik.
Wiesz coś o laboratorium w piwnicy? Któryś z poprzednich właścicieli interesował się może alchemią?
Laboratorium? Alchemia? Nic mi o tym nie wiadomo. Ale tuszę, że dla Wiedźmina to może być ciekawe znalezisko.
Rzeczywiście, jest. Było zamurowane, a wyposażenie jest dość wiekowe, więc pewnie należało do kogoś, kto zajmował Corvo Bianco, zanim zacząłeś tu pracować. Ale ten ktoś bez wątpienia znał się na rzeczy. Są tam menzurki i kolby ze smoczego szkła, destylatory, sublimatory, węgerometry.
Jaśnie pan wybaczy, ale kompletnie na tym się nie znam.
Chodzi po prostu o to, że ten sprzęt to prawdziwe cacko. Wybitne dzieło alchemicznego rzemiosła. Jeśli miałbym porównać wytwarzanie mikstur w tym laboratorium albo nad ogniskiem, to nie ma porównania.
A zatem jestem jeszcze bardziej kontent, że jaśnie pan go odkrył.
Zaczyna mi się tu naprawdę podobać. Może kontynuowalibyśmy remonty. Co o tym sądzisz, Barnabo Bazyli?
Naturalnie. Tym razem zajmiemy się domem czy podwórzem?
Mam wrażenie, że gdyby trochę tu zainwestować, dom byłby bardziej funkcjonalny.
Rzeczywiście warto pójść za ciosem. Teraz, gdy ukończyliśmy generalny remont, możemy pomyśleć choćby o nowym łóżku czy dodatkowych stojakach na broń i zbroję. Z kolei pokój gościnny wiele by zyskał, gdyby wstawić tam nowe meble i odmalować ściany.
Zastanawiam się nad kupieniem sobie wygodnego łóżka.
Doskonała koncepcja. W pańskim zawodzie odpoczynek to kwestia niezwykle ważna. Proszę powiedzieć słowo, a zamówię łoże z pracowni, w której zaopatruje się dwór.
Dobrze, zamów to łoże. Należy mi się chyba na stare lata.
W rzeczy samej, w rzeczy samej. Zaraz wyślę posłańca. Jutro o tej porze łóżko będzie na miejscu. Czy życzy pan sobie czegoś jeszcze?
Przydałby mi się dodatkowy stojak na broń. Mam kilka ciekawych egzemplarzy, które chciałbym wyeksponować.
Znam w mieście pracownię stolarską, w której ze zwykłego drewna są w stanie wyczarować prawdziwe cuda. Wystarczy jedno pańskie słowo.
Dobrze, zamów ten stojak.
Oczywiście natychmiast. Myślę, że sprowadzenie go tutaj zajmie najwyżej jeden dzień. Czy życzy pan sobie czegoś jeszcze?
Czasem przywożę z wypraw ręcznie robione, pięknie zdobione pancerze. Część z nich ładnie by się prezentowała w tych wnętrzach.
Zgadzam się. Nadałyby im nieco wiedźmińskiego charakteru. Czy mam zamówić odpowiednie stojaki?
Tak. Tylko postaraj się, proszę, żeby starannie je wykonano.
Naturalnie. Ma się rozumieć, nie ma nic gorszego niż piękna zbroja na byle jakim brzydkim stojaku. Dołożę wszelkich starań, aby jutro o tej porze były już w Corvo Bianco. Czy życzy pan sobie czegoś jeszcze?
Zastanawiam się nad pokojem gościnnym. Niby nie spodziewam się tu gości, ale...
Och, to wszakże nie ma znaczenia. Pokój gościnny powinien być w każdym szanującym się domu. A nuż ktoś jednak zechce jaśnie pana odwiedzić?
Tak. Im szybciej się za to weźmiemy, tym lepiej.
Od razu poznać człowieka czynu. Zajmę się tym osobiście. Moim zdaniem za dwa dni pokój powinien być gotowy. Czy życzy pan sobie czegoś jeszcze?
Te renowacje zaczęły mnie wciągać. Może byśmy coś jeszcze ulepszyli.
Ależ jak najbardziej, doskonały pomysł. Teraz, kiedy jesteśmy po remoncie generalnym, może warto zająć się obejściem, odnowić stajnię, przywrócić do świetności dawny ogród żony pana Boliusa.
Widziałeś Płotkę, mojego konia. Wiele razem przeszliśmy i skoro ja mam wreszcie porządny dom, to ona też powinna.
O, porządna stajnia świadczy o właścicielu. Proszę tylko o sygnał, a od razu każę rozpocząć prace renowacyjne.
Dla mojej Płotki wszystko. Każ wyremontować stajnię.
Natychmiast biorę się do dzieła. Sprowadzenie robotników i cały remont zajmie pewnie ze dwa dni. Czy życzy pan sobie coś jeszcze?
Wiesz, czasem zdarza się, że potrzebuję na eliksir ziół, które nie rosną nigdzie w okolicy.
Och, to przecież stary ogród pani Niny, żony pana Boliusa, doskonale nadaje się, by hodować w nim zioła. Jest tam dość miejsca nawet, by zasadzić krzewy.
Dobry pomysł, Barnabo Bazyli. Hodowla rzadkich ziół oszczędzi mi całych godzin żmudnych poszukiwań.
To koncepcja jaśnie pana. Ja jestem tylko skromnym wykonawcą woli. Myślę, że za dwa dni powinniśmy móc posiać pierwsze zioła. Czy życzy pan sobie coś jeszcze?
To na razie wszystko. Dziękuję. Jak idą prace renowacyjne?
Z radością pragnę zawiadomić, że prace zostały ukończone. Teraz jaśnie pan może w pełni cieszyć się dobrodziejstwami winnicy. Jaśnie pan wybaczy śmiałość, ale pomyślałem, że skoro zakończyliśmy wszystkie prace w Corvo Bianco, a posiadłość wygląda piękniej niż kiedykolwiek, przyjemnie byłoby to uczcić.
Pewnie. Czemu nie?
Podczas remontu natknąłem się na butelkę Sepremento, znakomity rocznik tysiąc dwieście pięćdziesiąty. Nie wiem, jakim cudem przetrwało, ale skoro już je mamy, dziś jest dobra okazja, żeby je otworzyć. I wtedy wbiegł z płonącym bukietem w tłum. Ludzie myśleli, że to część przedstawienia, dlatego tylko się śmiali. Nawet wtedy, gdy od ognia zajęły się dekoracje. Dopiero jak zapłonęła broda barona Marchewkina, ktoś zorientował się, że coś jest nie tak i zaczęto gasić.
<laughs> Widzę, że pan Bolius i pani Nina wyprawiali tu pierwszorzędne bale.
Rzeczywiście tak było. Baron Rossel był w tym względzie zdecydowanie bardziej stonowany.
Powiedz mi, Barnabo Bazyli, jak to jest z tutejszym winem? Możemy je produkować?
W tej chwili jest to niestety niemożliwe. Zeszłej jesieni zaraza zniszczyła wszystkie krzewy, ale baron Rossel kazał zasadzić nowe. Z tym, że trzeba poczekać, aż zaczną wydawać owoce. I mieć nadzieję, że nie dopadnie ich zaraza.
A, szkoda by było, naprawdę szkoda, bo doskonałe to sepremento.
Prawda? Pozwolę sobie uzupełnić jaśnie panu kielich. O!
Dziękuję.